Witam Cię serdecznie na moim kanale, z tej strony Daria Bhagavati. Zobaczymy, co on myśli o Tobie. Co on o Tobie myśli. No mamy tutaj jakiś rodzaj żałoby. Coś się musiało wydarzyć takiego, co sprawiło, że on się czuje smutny, źle. Jak widzisz na tej karcie nawet jest kobieta, która siedzi na grobie i rozpatruje jakąś tam stratę. Natomiast wiadomo, mówimy o nim. On po prostu cierpi z jakiegoś powodu. Ma poczucie straty. Zobaczymy dalej. No tutaj coś się musiało takiego wydarzyć między wami, że on się poczuł w ten sposób. No tutaj coś runęło, tak? Albo jest to zakończenie jakiegoś związku, albo jakaś kłótnia, albo jakaś informacja, sytuacja z jego życia, która sprawiła, że się tak poczuł, bo pamiętaj, że to niekoniecznie musi być interakcja z tobą. Zobaczmy dalej. No ale on ma ciepłe uczucia w twoim kierunku. On idzie w twoim kierunku. Tutaj mamy wodę, w kierunku której on idzie. Kielichy to generalnie są emocje i nasze uczucia, więc jego uczucia względem ciebie rosną. On idzie w twoją stronę i zobaczymy, jak to się dalej będzie układało. On chciałby ciebie mieć tylko i wyłącznie dla siebie. Tutaj jest jakiś rodzaj takiego zatrzymania. Chciałby mieć tylko ją dla siebie. Natomiast może tutaj też chodzić o jakieś kwestie finansowe, zaraz sobie zobaczymy. No i tak, i wiecie, czasami jest tak, że mężczyźni czują się niewystarczający. Myślą sobie, że my kobiety oczekujemy Bóg wie czego, tak? To nie w tą stronę ta energia ma iść, natomiast no mężczyźni czasami tak myślą, ale może też być tak, że ten paź razem z rycerzem pucharów mówi o tym, że konsekwentnie idzie w twoją stronę. To również może być takie przesłanie. I to już sobie poczuj, czy które z tych dwóch bardziej z tobą rezonuje, tak? Zobacz. Natomiast to, co ja jeszcze czuję, to, że on zbiera się w sobie, żeby wykonać ruch w twoim kierunku. On ciebie postrzega jako osobę niedostępną, jako osobę, która trochę się wycofała, jest zamknięta w swojej własnej energii i niekoniecznie chce jakiegokolwiek kontaktu. Jeśli to była jakaś relacja, czy po prostu jest jakieś uczucie między wami, które już jakiś czas trwa, to to jest wycofanie, to jest wycofanie z twojej strony i on cię tak odbiera. Jesteś dla niego tajemnicą, on nie wie, co myśleć na twój temat i w którą stronę zadziałać. Po prostu jest bardzo taki niepewny tego, co może się tutaj zadziać. On chce do ciebie iść, jakby chce się z tobą skontaktować, mam wrażenie, może nawet chciałby cię przeprosić za coś. Natomiast czuje się niewystarczający i nie wie, co robić. Ale coś będzie robił, bo tutaj są jakieś plany, moja droga. Tutaj są jakieś plany. Magik zawsze mówi o tym, że on ma jakby wszystkie narzędzia, wszystkie atrybuty do tego, żeby coś zadziałać. I zobaczmy, co tam się będzie działo. No i idą do ciebie wiadomości. Wydaje mi się, że on się będzie próbował z tobą kontaktować, albo bardzo, bardzo tego chce i ma taki pomysł na pewno, bo te trzy karty będą o tym mówiły, że on po prostu potrzebuje się z tobą skontaktować. Chce kontaktu z tobą i być może nawet jakiegoś spotkania. On cię może nawet manifestować, jeśli wiesz, o czym mówię, tak? Tak intensywnie o tobie myśli. No i cesarzowa. Bardzo, bardzo, bardzo mu się podobasz. W ogóle nie ulega to najmniejszemu, to nie podlega żadnym wątpliwościom. Ty mu się bardzo podobasz, jesteś dla niego taką kobietą, o której można powiedzieć marzył, tak? Masz wszystkie atrybuty, wszystkie te cechy, których on szuka w kobiecie. Czyli oprócz tego, że jesteś piękna, to jeszcze piękna w jego oczach, to jeszcze masz wszystko to, czego on w kobiecie szuka. Tak. No i zobaczmy, bo jestem bardzo ciekawa. Na razie się wstrzymam. No mamy cesarza, słuchajcie. Cesarz i cesarzowa to jest, kochani, para. No i to jest niesamowite, bo ta karta była odwrócona. Zobaczcie. Czwórka buław. Tutaj się szykuje jakieś spotkanie. Cesarz i cesarzowa na łonie natury. W tej talii akurat jest to tak przedstawione, że ta para zakochanych, jest na jakimś pikniku, tak? Jest wieczór, już się ściemnia i oni sobie siedzą na jakimś kocyku i mają romantyczny czas. Więc ja uważam, że tutaj to, co tutaj jest przedstawione na tej karcie, że to się będzie układało w tą stronę, się będzie chciał z tobą kontaktować. Cesarz i cesarzowa to jest para. Pamiętajcie o tym. Pamiętaj o tym. No ja nie wiem, czy wy to widzicie. Czy ty to widzisz? To jest nawet... <laughs> Tutaj jest ten sam kocyk. Tu jest ten sam kocyk nawet, tylko jakbym popatrzyła sobie, to tutaj na tej dziesiątce pucharów jest po prostu tego więcej. Natomiast to jest ta sama jakby wibracja. Tutaj mamy żywioł ognia, to jest działanie, to są pomysły, to jest energia seksualna również. Natomiast tutaj mamy energię duchowości, energię uczuć. I to razem daje taką informację, że on naprawdę bardzo, bardzo chciałby Cię gdzieś zaprosić.
No i mamy gwiazdę. Moja droga, gwiazda to naprawdę przepiękna wibracja. To taka karta, która mówi o głębi, o tym, że coś nie dzieje się z przypadku. To nie pojawia się tak, wiesz, <laughs> zwyczajnie w twoim życiu. To są takie energie, które miały się w naszym życiu pojawić, coś, co miało się wydarzyć. Nie wiem, czy słyszałaś o koncepcie bliźniaczych płomieni, czy też związków karmicznych. Różnie można do tego podchodzić. Ja również mam na ten temat jakieś swoje zdanie, które powstało na skutek też praktyki z kartami tarota i mojej podróży duchowej. Ale niezależnie od tego, jak byśmy tego nie nazywali, to wasze spotkanie w tym życiu miało się wydarzyć. I to jest piękne. To jest ta głębia. To jest coś cudownego tak naprawdę. No, piękna energia. Cudowna. I teraz należałoby sobie popatrzeć, czy to, co było, o tym mówią te dwie karty, jest na tyle ważne, żeby przyćmić to, co jest tak naprawdę najistotniejsze i co z tobą najbardziej rezonuje. Bo to wiesz, po twojej stronie jest, czy ty przyjmiesz to zaproszenie, jak ono się już pojawi. To twoje serce będzie wiedziało, co robić. Tak? I wydaje mi się, że to zaproszenie może pojawić się bardzo szybko, bo ósemka buław o tym mówi, że coś dzieje się szybko. Może nawet w ten weekend. Może nawet w ten weekend spędzisz jakieś miłe chwile na łonie natury. Mam nadzieję, że przed tobą wspaniały czas i że to czytanie z tobą rezonuje. Buziaki, papa.